Dobra, siema, siema. No powiedz siema. No, siema. Chcemy pokazać...
Jestem hokestia19.
No, wam chcemy pokazać no, coś nowego. Chodźcie. No chodź. O, kiestia.
Okej.
Dobra. To jest nowy garaż tutaj. Proszę bardzo. Fajny bardzo. O, coś w tym stylu. Tak wygląda. O, i tutaj jest takie tajemne. O, takie coś. Opowiedz coś na to. Dla mnie jest fajne, a dla ciebie? Hok jest... Dla ciebie hokestia też. Dobra, teraz jedziemy do mnie. Ho, nawet Kamil.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To jest twoje auto?
No i samobójstwo, pożegnam.
Dobra, Oskar. Chodź.
Czekaj, bo my się tutaj walimy.
What the fuck?
Czekaj.
Co, ja umiem się wejść?
Cześć.
Normalnie. Musisz skoczyć i... Jest. A, przez okno dawaj, napad. No bo napad. Kurde, napad. Dobra, dawaj, jedziemy na moją farmę, jest na górze. Nawet Kamil. No idziecie? Dobra, jedź. Bez kamusia chyba. Ej, on chyba jest AFK. Dobra, jedziemy. No dobra, pokażemy wam widzowie. Teraz, o, ty wyszedł. O, tu. Ej, czekaj, poczekaj. Dobra, pojadę swoim autem. Pokażemy wam teraz, ocenimy no, naszą farmę. Dobra, no to jedziemy.
Ja mu dam KPQ.
Dobra, no to Hokesti jest, tego mojego przyjaciela Piotrka. No teraz jadę do siebie. Mieliśmy willi za 10 tysięcy się. Nie za 10 tysięcy, za 10 milionów, tak? No to sprzedaliśmy. Ja nawet nagrane mam, że mam ten. A to jest moja, jeszcze nie dokończona, no. No ale cóż. Takie życie. O, tutaj jest kolega. No kolega miał zebrać jajka, ale jakoś nie zbiera je. No i tak to, tak wygląda to. No to nic. No to chodź teraz, idziemy do ciebie. Ten hokestia.
No to jest nowy garaż.
Wiem, że
Jest nowy garaż i taki, nie wiem, podłużny gdzieś dziwny. No, jedzie. Jadą, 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 jadą. Wiem, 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 wiem. O, what the fuck. Gdzie pojechałeś? Dobra, my się bawimy w berka. Kamil z Hokestią. Dobra, no to nic, pozdrawiamy. A to jest Kamila? Dobra. No to nic, pozdrawiamy.
Nie.
Wysiadaj z auta. Wysiadaj z auta.
Ja jeszcze chciałem dodać jedno, że chciałem przedstawić Kamila jako nowego.
Aha.
Chciałem się tak przedstawić, jak Kamil to oglądasz, to się nie obrażaj, ale po prostu kazałeś mi to tak napisać, nie więc to tyle by było do następnego odcinka.
Dobra, powiedz. No, dziękujemy. Widzimy się jutro o 10:00. Dobra, naura.